Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Nie mam czasu, mam jakieś swoje sprawy. Tak w przypowieści dzisiejszej Ewangelii wymawiają się zaproszeni na ucztę weselną. Zwróćmy uwagę, chodzi o wesele królewskiego syna, a zapraszającym jest sam król. Czy uchodzi z takiego zaproszenia nie skorzystać? Zwłaszcza, że nie było niespodziewane. Zaproszeni wcześniej zostali uprzedzeni. Trudno takiego lekceważenia nie odebrać wręcz jako wyrazu buntu. No niestety, my ludzie często podobnie traktujemy Boga. Jakbyśmy nie wiedzieli, kim jest. Lekceważymy, bo ważniejsze niż przyjęcie Jego zaproszenia wydają nam się inne sprawy. Jakby nie był Panem, a naszym sługą. To może się źle dla nas skończyć, bo choć powołani, niekoniecznie zostaniemy wybrani.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.